Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj bardzo szybki tutorial, bo niestety życie i okres przedświąteczny bardzo mocno dają mi się we znaki. Muszę troszeczkę więcej innych rzeczy robić, nie mogę się skupić na grafice, ale żeby nie zostawiać Was z niczym, dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić coś białego w coś czarnego. Jeżeli chcemy zmienić go na czarny, to przede wszystkim musimy wyseparować pewne części. W tym momencie nie będę Wam pokazywał, jak wycinałem ten samochód, tą karoserię, bo to po prostu nie ma sensu, to nie o tym jest tutorial, ale powiedzmy, że te części, które chcemy pomalować na czarno, musimy na początek wyciąć. No i mamy nadkole, mamy zderzak, mamy maskę i tył. W sumie to mógłbym to podzielić na dwie, ale jest ok. Teraz jeżeli chciałbym uzyskać kolor czarny, klikam nadkole, następnie klikam krzywe, klipuję tym przyciskiem do naszego nadkola i jadę do dołu. No i <laughs> element robi się czarny, prawda? Z tym, że robi się płaski, wygląda generalnie bardzo paździerzowo. Jeżeli nawet troszeczkę gdzieś tutaj tą krzywą zmienię, powiedzmy, o, niech będzie może w ten sposób, on zaczyna nabierać jakiegoś sensownego wyrazu, ale to jeszcze nie jest to, na czym nam zależy. Na tej krzywej klikamy dwukrotnie, trzymając Alt usuwamy widoczność z blasku, widzicie? I wtedy nabiera cechy metaliczne, ponieważ w czarnym tak naprawdę jest dużo, dużo białego. Dobra, to jest cała filozofia. Następnie trzymając Alt tą krzywą kopiujemy ponad zderzak, trzymając Alt naciskamy pomiędzy tymi dwiema warstwami, czyli klipujemy do naszego elementu i powtarzamy to samo z maską z tyłu. Przeciągamy z Altem, trzymając Alt klikamy i maska tyłu również się dodała czarna. Ok, czyli mamy czarny samochód, a teraz chcielibyśmy zrobić z niego od nowa biały. No nie będę się posiłkował drugim zdjęciem, więc po prostu dodam ponad naszą grupą krzywe. No i co zaskakujące, po prostu odwrócę ten proces, czyli sklipuję do naszej grupy, która tworzy jakby czarny kolor i nasze krzywe podciągnę do góry. Dzięki temu samochód ponownie staje się biały. Bardzo krótki tutorial, trochę zapchaj dziura, ale być może komuś się przyda. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do kolejnego.